W takim razie nie rusza się, nie wychodzi z krzaków.
Już moment. dwieście czterdzieści. dwieście czterdzieści. Ukrywa się. O, wychylił się. Czysty strzał.
Dowalę, dowalę.
Padł.
Bardzo ładnie. Jeden mniej sowa. Kolejny zabiliśmy.
Nie mówisz na radiu chyba, bo ci nie słyszę.
User was moved out of your channel.
E, K M jeden zdjęty. Na lewo od nas. O, widzę!
Zmieniamy radio.
Południe, południe, południe.
Napierdalaj, napierdalaj.
User was moved out of your channel.
A, reload.
User was moved out of your channel. User left your channel. User joined your channel.
Awaria.
Panowie, ja muszę już kończyć, i tak zostałem martwy. Więc życzę jeszcze miłej gry. Jutro przyjdę się zapytać, co się jak działo. Na razie.
User disconnected from your channel.
Jaka Norej, rozgłaszamy się.
Przyjął.
Ruszył się, ruszył się. Dwóch, dwa kontakty, dwa kontakty.
Sowa, jesteśmy prawdopodobnie otoczeni.
Otwieramy ogień, są w ruinach na, na miejscu naszego K M.
Okej, my też trochę przy...
Przyjąłem.
Napierdalajcie do nich, do tych ruin. W miejscu naszego K M jeden.
User left your channel.
Amunicyjny, amunicyjny K M dwa, obserwuj cały czas
User joined your channel.
Powtórz, powtórz.
Przemek.
User was moved out of your channel.
Obserwuj plecy, amunicyjny K M dwa.
Są na pewno na tym wzgórzu, jesteście pewni, że są w ruinach tego domku?
Przeładowuję. E, tak, jesteśmy tego pewni. Ostrzeliwujemy ich teraz.
Odbiór.
Jesteśmy pewni, ostrzeliwujemy ich teraz.
User joined your channel.
Teoretycznie byśmy mogli ich zajść od tyłu, rozłożyć się tam na tej górce, byście musieli tylko uważać na ogień własny i spróbować ich wyczyścić z bliższej odległości.
User was moved out of your channel.
Zrozumiałem.
Mam na to pozwolenie?
Zrozumiałem, jak, jak, jak ich po, po, pokryjecie ogień, to podejdziemy bliżej.
Wy podejdziecie. Okay.
Tak jest, my podejdziemy.
Tylko że my nie możemy ostrzeliwać, my jesteśmy na pozycji K M dwa i tylko z tej strony mogę, że ostrzelać budynek, więc z reszty będą teoretycznie mogli patrzeć do...
Zrozumiałem, poczekajcie, aż się wycofają. Bo się wycofają, wierzcie mi.
Tu dla dowódcy chciałbym potwierdzić, iż na pewno, na pewno trzy kontakty znajdują się na azymut dwadzieścia dziewięć tysięcy sto metrów.
Przyjąłem, obserwuj.
Rejro, pilnuj tego domku. Ja patrzę na stację, jak może dywersję.
Który budynek? A, do tego domku, oczy.
K M dwa, K M dwa, obserwuj ruiny tego domku jak najbardziej potrafisz z tej lunety. Amunicyjny K M dwa, obserwuj te trzy kontakty na plecach, żeby was nie oflankowali.
Zrozumiałem.
Zrozumiałem. Mówcie, kiedy spróbować przygwoździć ich ogniem, aczkolwiek oni nie wyglądają przez okna z tej strony i mogli się też wyczołgać i zmienić
Przyjąłem na Kano.
I tak, i tak pewnie zrobili.
Na Kano, nie sztormuj.
Ja bym proponował zmienić pozycję K M dwa, bo dokładnie oni wiedzą, atakują nas z dwóch stron, jesteśmy trochę ostatni.
Jeśli możecie się wycofać, to się wycofajcie na pozycję numer jeden w mieście. Powinniście mieć tam dobry widok na silos.
Kontakt wychodzą.
Idą, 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 idą.
Okej, ale bardziej proponowałbym pozycję Kabo.
Dwa kontakty w ruinach domku się wycofały za wzgórze. Uciekały, uciekały.
Przyjąłem, jeśli uważacie, K M dwa uważasz, że będziesz stamtąd widział silos. Bardzo dobrze.
User was moved out of your channel.
No nie wiem, nie jestem na tej pozycji, ale prawdopodobnie będę coś tam widział.
Na, na, na razie się wycofaj, wycofajcie na pozycję jeden do miasta, bo na pewno znają waszą pozycję. Potem pomyślimy, jak będziecie na pozycji numer jeden w tamtych okolicach. Tak.
Dobra, biegniemy do silosu i potem biegniemy do miasta.
Przyjąłem.
Sowa, sowa na kano. Nasza pozycja moja i Rejlo to jest wzgórze, kiedy przejść dokładnie na skałach. Dokładnie na skałach.
Przyjąłem, obserwujcie y, stację benzynową oraz pozycję, na której wcześniej były widziane kontakty.
Zrozumiałem. Rejlo, oczy na tą pozycję jeszcze przez chwilę, ja
Dobra, dobra. Dobra, dobra.
User joined your
Patrz na lewo, jadę sam.
Powtórz.
Czy ktoś może obserwować stację, kiedy kiedy jest
Właśnie o to chodzi, że jeśli wy się stamtąd ruszycie, za bardzo nie ma kto obserwować w tym czasie stacji, ponieważ K M dwa obserwuje silos, my obserwujemy kościół w środku, a wy obserwujecie stację.
E, na Kano powinniśmy się ruszyć na lewo.
Nikt więcej.
Pozycja K M jeden była na lewo od nas. Oni się przenieśli. Tam do tych ruin. To, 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 to.
Tam, tak?
O nie, tam na lewo, gdzie strzelaliśmy do mm, kontaktów w ruinach. To jest dokładnie na południowy wschód od nas. O, o!
Na Kano tutaj ostrzeliłem ostatniego wroga, którego nie dokończyłem chaty.
Powtórz.
Odstrzeliłem wroga, którego ostrzelałem, ale był nieprzytomny, po prostu go dobiłem. Oczywiście wydobiłem.
Przyjąłem.
Dołączam do ciebie.
Zdobyliśmy radio przeciwnika. Słyszymy Nema.
Tak, ja też przyjąłem to radio i słyszałem. Właśnie przed chwilą rozkminialiśmy, bo na tej górce, na której jesteśmy, jest trup. Też mam ich.
Nie popełnijcie głupoty i nie nadawajcie na ich
Gdzie jesteś?
Za kościołem.
radio pod żadnym pozorem.
Nie, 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 nie nadaję, ogarnąłem.
Przyjąłem, biegnę.
Pod kościołem są, pod kościołem są.
Jak pod kościołem?
Przyjąłem, przyjąłem, przyjąłem.
Nemo mówił, że y, kontaktował się z przeciwnikiem. Znaczy z innym kontaktem. Mówił, że jest pod kościołem.
Jestem w kościele.
Przyjąłem.
Nemo jest w kościele, Nemo jest w kościele.
Idź na tył kościoła i zejdź po górce.
Ale którym kościele to jest pytanie?
Nie, nie wiemy. Schodzą po górce. Hadro jest na dole górki. Nemo jest w kościele, schodzi z boczem góry.
Kurwa, ostrzał!
Idziemy do was.
Ostrzał przed kościołem, centralnie front kościoła, azymut sześćdziesiąt, K M.
Ostrzeliłem kościół.
Przyjąłem. Flank.
K M to wystrzel się do Nema.
Sowa, gdzie ty
Tak jest.
Leży na górce, jest obity jak
Jeśli oni są w kościele.
Trafiacie.
skurwysyn.
Strzelajcie, strzelajcie, K M dwa, ostrzeliwujcie tamtą pozycję, którą ostrzeliwałeś, Kevin, chodź do...
Kurwa, przygwoździł mnie w kościele.
Widzę go.
Uważaj, Hadro was wyspotował.
Y, Jeden cel przynajmniej jest w środku.
Nemo jest w środku, Hadro was wyspotował.
Ostrzeliwują nas.
Zdjęty.
Pięknie, pięknie.
Ostrzegałem.
Dobrze, dobrze.
Wiesz, z jakiej pozycji do nas strzelał, ja się wycofuję.
Leo zginął, uważajcie.
Ostrzeliwano was z kościoła, z kościoła.
Panowie, zmiana radia
Kurwa, na pewno zawiadomił o nas innym, nie? Trzeba się stąd zmywać.
Bardzo dobrze, niech przyjdą.
Dobra, wycofuję się. No.
User was moved out of your channel.
Hardowaty, czy mnie słyszysz?
Tak, słyszę.
Podaj swoją pozycję.
K M jeden, K M dwa.
Kościół w centrum miasta.
Oto żeś się ładnie wpakował. E, słuchaj, widzisz mapę?
A teraz jesteśmy w centrum walki.
K M dwa wie. E, Wy też Rejro powinien wiedzieć.
Na razie ja i M, Nemo. Nie mamy z innymi kontaktu.
Zmieniłem radio, zmieniłem.
Na wzgórzu, w którym Brawo wpadła w zasadzkę, macie dwa kontakty z tego, co widziałem, jednego żeście zdjęli. Spróbujemy wam pomóc jak najszybciej. Po drodze zniszczymy silos, jak zrozumiałeś.
My jesteśmy jakieś Od silosa.
Kierują się na silos. Kierują się na silos.
My jesteśmy jakieś sto pięćdziesiąt.
Ten cel, niestety.
Jesteśmy przy wzgórzu numer sześćdziesiąt pięć. Będziemy się przemieszczać w miarę szybko do was.
Jest mały problem.
Eee, chuj z ostrożnością.
Kanał
Dobra, e, przełączcie się na awarię na dziewięć...
Radio.
Przełączcie się na nasz awaryjny na dziewięćdziesiąt dziewięć, dobra? Na razie ty tam, ty tam, ty tam dowódź tą waszą dwójką.
Przyjąłem.
Panowie, mamy y, dwóch, dwie osoby, które przeżyły.
trzysta, potem dwieście dwadzieścia.
Przyjąłem.
A ich radio jest na sto dziesięć, tak?
Tak.
Nie, zmienili radio, zmienili radio.
Panowie, mamy dwie osoby, które przeżyły.
Zmienili radio na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tam walkę, musimy ich jak najszybciej wspomóc.
okay.
No to
e, przemieszczamy się ostrożnie, ale szybko. Przejmie, wysadzimy, wysadzimy silosa, oni są w kościele w centrum miasta.
Brawo, Dobra, to jest ta częstotliwość.
Na stację? Dobra, o, otrzymam.
Hadro zgłasza się.
Słyszałem sowę. Na radio. Z -z Zależy częstotliwość.
Sowa odezwała się na ich radiu.
Przełączyć się na awaryjną alfę, każdy ją ma na mapie.
Na ich radiu, skoro...
Zrozumiem.
Przełączają się na awaryjne.
Wiesz, że ty powiedziałeś coś na ich radiu, Pało?
No to sowa. Bo powiedzieli, że sowa. No, dobra.
No.
Ale przecież ja nie mam radia, to są dwa inne radia.
No tak. No ale użyłeś tamtego drugiego, który miał ustawione pewnie. I on
Ale ja nie mam ich radia, ja nie mam ich radia.
To musiałeś ustawić kanał.
Nie mam ich radia, nie mogłem powiedzieć im cokolwiek.
Jesteście pewni, że poruszają się w stronę yy, tego, no.
Nie, nie jestem pewien.
User joined your channel.
Nie mam, nie mogę znaleźć radia nowego. Hmm.
Dzień dobry.
Dobry.
Kurde, to się spóźniłem.
Sowa pozwolenie na zmianę pozycji na, na południe od krzyża na wzgórzu jest nasz
Ja jestem w pozycji, w okolicy pozycji jeden, obserwuję się.
Zezwalam.
Powtórz
Zezwalam. My, ja i Kevin zmieniliśmy pozycję na domek nad budynkiem do wysadzenia.
Ja by uważał, może was wybuchnić.
Rozumiem. Rejlo, idziemy.
Dobra.
Nie, jesteśmy w domku i obserwujemy, jeśli podejdą, to ich zabijemy.
Widzę cele, mogę je zdjąć.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Pozycja. Na prawo od nas strzały.
Podchodzą do silosu. Są pod silosem.
Zaraz tam będziemy. Idziemy na wzgórze tam na, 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 yy, zachód od
Zmierzam ich.
Przyjął.
Jeden został przy silosie.
User was moved out of your channel.
Przyjąłem, ostrzeliwuję.
User was moved out of your channel. User left your channel.
Rejlo, robimy tak.
Czekaj, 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 bo cię nie słyszałem. No.
Ty biegniesz do domku na wzgórzu, tam po prawej stronie ja osłaniam.
Dobra, biegnę.
Jeden żywy przy silosie się. Mm, raczej nie wszedł, jest gdzieś przy murze. Dobra, widzę go, jest w środku, spróbuję go zdjąć.
Strzel.
Tylko on zasłania mi teraz budynek, on wychodzi stamtąd.
Nakado mogę tam podejść na jakieś dwieście metrów.
Nie, nie podchodź. W, y, wracajcie, silos został zdetonowany.
Dołącz.
No.
Y, teraz Rejro, na do stacji, ty się wycofaj y, z tym K M-em.
Rejlo do stacji. Rejlo do stacji do...
Potwierdzam do stacji.
K M jeden, wycofaj się tak, żebyś... Radio osiem osiem.
User left your channel.
W budynku w środku miasta.
Powtórz, powtórz, powtórz.
Cisza radio.
Rejro.
Idę.
Rejro.
Idę. Od południa.
Rejro.
Idę od południa. Mhm. Jestem.
Zostań tutaj, ja już spróbuję pomóc sobie. Wystarczy.
Dobra. W kościele.
Są wszyscy w kościele. Ogień na kościół, panowie.
Nie mamy widoku.
Na wzgórzu. Rejro do mnie.
Mam pozycję na wzgórzu przy skałach. Mam dokładnie widok na drzwi.
Jeśli będziesz kogoś widział, ostrzeliwuj, czy widziałeś pięć kontaktów.
Widziałem tylko trzy. Dwa i to na stacji. Rejro, zostań na pozycji na stacji.
Potwierdzam, zostaje.
Powinno być pięć kontaktów.
Do kościoła przybiegło trzy.
Na kanał to były do ciebie strzały?
Nie, to ja strzelałem, to ja strzelałem.
Zrozumiałem.
Jeden zdjęty.
Przy...
Strzeliwują mnie. Zmieńcie pozycję, ja ich będę strzelał.
Wycofaj, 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 wycofaj. My mamy pozycję, bronimy się od budynku. Ty się wycofaj.
Przeładowuję. Nie wyjdą z tego kościoła, nie ma drugiego wejścia.
No to piln.
User left your channel.
Chyba nie ma drugiego wyjścia. Jest.
Kościół ma tylko jedno wyjście.
Widzę wychylającego się gościa.
To mają przejebane.
Jeśli widzisz kogoś, kto się wychyla, ostrzelaj.
To mają prze...
Na kano mogę podejść pod kościół z Kevinem i wrzucić tam dwa granaty.
Zajebiście, daj, dajcie mi z jedną kiedy.
Dobra, Kevin, chodź tu do mnie, podchodzimy pod kościół i rzucamy granatami, kurwa.
Przeładowuję.
Przyjął. Myć, podchodzi.
Nie wiem.
Nakano, zgłoś się.
Jestem, jestem.
Zrozumiałem. Widzę swoich od murku.
Jeden kontakt wybiegł z, za kościół.
Oba wypadły, oby wypadły z kościoła.
Lakano nie żyje, uwaga.
User joined your channel.
Drugi zdjęty.
Kevin, zostaliśmy we dwóch, uważaj.
Dobra, udało nam się przeżyć chyba, wiesz?
User left your channel.
Dwóch wyeliminowałem.
Ładnie, ładnie, uważaj, jeszcze jeden. Kurwa.
Dzięki, kurwa.
Nemo nie żyje.
Sorry, kurwa, opatrz się, opatrz się.
User disconnected from your channel.
Hardo odbiór.
Odbiór.
Jesteś w kościele?
Postaraj się przeżyć.
Czy ty jesteś w krzakach?
Wiem, wiem.
Potwierdzam.
Oddałbym stację benzynową, a pilnował tego budynku lub oddałbym ten budynek, a pilnowałbym C P N, a jak myślisz?
User left your channel.
Czy ty jesteś w krzakach?
Ja pilnuję budynku.
Potwierdzam. A ty w kościele?
Mamy więcej zabudowań.
Mam wrogie radio.
Przyjąłem.
Uważaj tam na siebie. Podchodzą do ciebie.
Ilu ich zostało?
Trzech.
Jeden prawdopodobnie będzie krył C P N.
Limituj kontakty radiowe, ponieważ mogą mieć nasze radio. Najprawdopodobniej hadrowaty je ma.
Zmienili radio chyba. Trzymaj się tam.
Słyszę ich. Bez odbioru.
Czy możesz się przemieścić?
Odmawiam. Jest gdzieś tutaj, słyszę, jak broń przeładowywuje.
No.
Wchodzę do kościoła. Jestem w kościele.
Spróbuję się do ciebie przemieścić.
Przyjąłem.
User was moved out of your channel.
Ale gańba.
A, jeszcze.
Ale,
Ja.
ale sowa, sowa to jest ten, kurde, szał miesiąca dosłownie.
Niszcz.
Czemu?
Lewo, prawo, lewo, prawo. Zdejmij go, nie zdejmij, zdejmij, nie zdejmij.
A, Gdzie jest radio?
Przemrz, weź mnie tam przenieść.
Czemu?
O!
Nagrywam.
O, o, nadchodzi tutaj fight.
Oni cię słyszą. To nagrywaj stąd już wtedy, dobra, to tam ten. Tutaj i tak stream leci.
Gdzie on był?
Ej, teraz Kevin, Kevin go zdejmie.
E, W rogu.
O, spotykają się
Kevin?
Dokładnie w rogu, na którym...
No nie, Radio dostanie od sowy, od sowy dostanie.
biegnie,
O, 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 o!
Od sowy dostaje.
Kevin.
A,
Właśnie, Nemo,
Kurde.
Dobra, tak to się robi, te synki.
No.
Tam u was ktoś w ogóle dostawał y, kulki?
Znaczy jak?
No, czy dostał kulkę ktoś?
Nie wiem, ale wy tam normalnie...
W tym kościele?
Ale chłopie, ty, ja, ja do jednego gościa trafiłem, gościa dwoma kulkami.